Cześć, witajcie, z tej strony kacteo, a dzisiaj wam pokażę, y, jak zrobić bootowalnego pendrive'a z Windowsem albo jakimś innym systemem operacyjnym. Także yy, tak, musimy wejść w przeglądarkę. Yy, wpisujemy ultra is... Kurde. No, niepełny ekran. Ostatnio mi się coś w ogóle klawiatura psuje, ale... I so. O. I tutaj w... Kurde. <laughs> Ja nie mogę. Jaki niewypał. Wpisujemy ultraiso. Wchodzimy tutaj. Klikamy free trial. I pobieramy to sobie i tam instalator jest w ogóle. Pobieramy ten program. A później wchodzimy na stronę winiso i wam pokażę teraz, y, podlinkuję wam również tą stronę. Y, to jest stronka z obrazami właśnie I S O. I stąd tutaj sobie wybieramy system, jaki chcemy mieć. Są wersje beta, system Longhorn, siedem beta, Nashville, Whistler, M E, Neptune. Jest też Windows Embedded, Windows dziesięć Deluxe. Jest jeszcze jakiś Windows Edition w ogóle. Są pakiety Office, Windows Server, Windows zwykłe desktopy. Ja się, ja sobie wybiorę akurat desktopa Windows siedem. Bo będę to, o, jak nam się wyświetli taki zamazany ekran, po prostu refreshujemy stronę, to jest jeden z błędów. I tutaj otworzy nam się stronka, no i zjeżdżamy niżej, niżej i tutaj wybieramy system, jaki chcemy mieć, trzydziestodwubitowy czy sześćdziesiąt cztery. Ja wybieram akurat sześćdziesiąt cztery i mamy tak: Home Premium, Windows siedem, Home Premium, Home, jeszcze jest Pro, Professional, Ultimate, Enterprise i w ogóle. Ja akurat wybiorę sobie Professional zwykłego. Z Service Packiem jeden. Klikamy pobierz plik. O, i wam się to będzie pobierać, ale to może troszeczkę potrwać, ale ja tego nie robię. Chociaż ja to już mam pobrane. I w takim momencie wyłączamy przeglądarkę. Wchodzimy w ultraiso. Testuj ultraiso. I teraz plik, otwórz. Bierzemy nasz obraz dysku. Yy, I teraz bootowalna. Zapisz obraz dysku. Tak. I teraz tutaj jest.
Z-, klikamy najpierw format. Yy, formatujemy tutaj naszego pendrive'a. Szybkie formatowanie zaznaczamy. Rozpocznij. I właśnie, yy, uwaga, formatowanie. Yy, wymaże wszystkie dane z naszego pendrive'a. Yy, czyli jeśli mamy na pendrive'ie jakieś zdjęcia, filmy i w ogóle, w ogóle, yy, to polecam to sobie gdzieś skopiować na pulpit do jakiegoś folderu, żeby po prostu nie utracić tych danych. Klikamy OK. Formatowanie zakończone. Teraz ja się jeszcze upewnię, czy on na pewno go sformatował. To jest ten komputer. Tak, jak widzicie, pendrive jest sformatowany, jest pusty. I teraz tak, wybieramy naszego pendrive'a, obraz dysku, który już jest wybrany. Klikamy tutaj U S B H D D plus. Można też zrobić, yy, ukryć partycję bootu, ale nie. I teraz klikamy zapisz. O, to też wymazuje dane na dysku. Klikamy tak. No i teraz to się robi. Ja wam zrobię cięcie. Także kiedy już, yy, tutaj yy, stworzył nam się już nasz bootowany pendrive, klikamy zamknij. Możemy już zamknąć sobie nasze ultraiso. Yy, I takim właśnie sposobem stworzyliśmy bootowalnego pendrive'a. Możemy sobie nawet sprawdzić, upewnię się jeszcze. O, widzicie? Zmienił się w taki format. I tutaj, jak już widzicie, jest zgrany nasz system. No. Także ja wyciągam pendrive'a. I to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć.